Dobra, zaczynamy. Dobra, siemaneczko ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj gram na wersji Bedrock Edition na telefonie, na Pocket Edition. Bo tak sobie pomyślałem ogólnie, ostatnio robiłem Water Skilla, a co gdyby zrobić go na telefonie? Sprawdźmy to. Najpierw drzewa jakieś trzeba znaleźć. Oczywiście nie ma drzew, bo co to drzewa w ogóle? Wioska może mi pomoże. Mam nadzieję. Dobra, dwóch kowali jest w wiosce, zobaczę, co mają w skrzyniach. E, dobra, te drzwi się dziwnie tu otwiera, naprawdę. Żelazo, to już mam wiadro na water skilla. Świetnie. Bardzo się cieszę. Mam zbroję dla konia, ale może lepiej odstawię to tutaj. No bo przecież... O nie, o dobra. Udało się zamknąć tą skrzynię. Bo przecież no, ja tutaj muszę zrobić water skilla, a nie konia zdobyć. Więc... Oj, mam diamenty. Dobra, to widzowie, dwa wyzwania zrobione. Mam diamenty na tym świecie. Pięknie. To mam pomysł. Ej, co ja zrobiłem? To idę w takim razie od razu pokopać trochę kamienia i mogę ten, i mogę zrobić potem water skilla, też drewno sobie pokopię. No, spoko. Mega. I też chyba Minecrafta na telefon nie było na tym kanale, więc w sumie coś nowego też. Dobra, dobra, kordy włączone. Mięso sobie zjem. No i git. Jakoś idzie w tym Minecrafcie, ja nie mogę, widzowie. To jest filmik, na którym najszybciej zdobyłem diamenty, nie? Rekord na tym kanale, po prostu. Bijemy rekordy w Minecraft. Dobra. Węgiel, nie wiem, czy mi się przyda, ale tutaj ten. Dobra, ja nie chcę nowego przepisu odblokowywać, tylko ja chcę skraftować, no dajcie mi. Błagam. Tak ciężko to zrozumieć, że ja chcę po prostu chcę coś skraftować. Ja nie mogę. No i kamienno jeszcze sobie zrobię. Dobra. Gdzie są drzewa? Tu jest jedno. Dobra, ten kanion minę, bo ciężko się to steruje na telefonie. Nie chcę ryzykować. Dobra.
Kurde no. Jak beznadziejnie się tu sprintuje. Dosłownie beznadzieja, nie wiadomo jak ten przycisk naciskać. Dlatego gram albo na konsoli, albo na komputerze na Java Edition, bo Java jest najlepsza. Potwierdzone przez każdego gracza Minecrafta. No, ale na potrzeby tego odcinka gram na telefonie. W sumie i tak jest lepiej niż mogłoby być, bo znalazłem diamenty. Bardzo się cieszę z tego powodu. Dobra. Mięso z kurczaka i jeszcze tutaj mięso z krowy będzie. Dzięki krowa za mięso. Bardzo miło z twojej strony. Już pierwszy level expa. Wow, na telefonie. Widzowie, niemożliwe. Pobiłem kolejny rekord. Swój. Przynajmniej. To na telefonie. Nie skupiałem się nigdy na zdobyciu levela. Ile mam tych bloków? Sporo już. Dobra, to zaraz można ten... Można robić challenge'a, nie? To przy tej wiosce chyba zrobię. Wrócę sobie do tej wioski zaraz. I chyba muszę, bo muszę się przespać powoli, bo już się noc robi. Dobra, to wracamy do tej wioski. Też właśnie przydałoby się coś zjeść, bo już powoli głoduję, zaraz nie będę mógł biec. Już jest noc, więc moby będą się tu pojawiać, już szkielety tu widzę. Pająk. Dobra. No nie. Ja idę do domu. Pewnie mi creeper zaraz wybuchnie za plecami. No nie, w pobliżu są potwory. Proszę, nie, nie mów, że... O dobra. Udało się. Creeper se poszedł i się udało. Bardzo się cieszę. Nie! Nie! Dlaczego oni mi to robią? Idź sobie, Creeper. Dobra. Walić to. Ja na telefonie nie ogarniam sterowania. Jeśli ktoś ogarnia, to bardzo szacun, bo to jest niewykonalne praktycznie. Tutaj być mistrzem. Więc mam swój crafting. Wezmę sobie teraz tak. A właśnie, może sobie założę te buty, co? No. Dobra. Stawiam crafting. Sorry, villager, sorry, nie chciałem. Nie chciałem, golemie, nie atakuj mnie, gdziekolwiek jesteś. Dzięki. Ja nie mogę, to trzeba pojedynczo klikać, na serio. Dobra, trudno, nieważne.
Poklikam sobie.
Two thousand years later.
Dobra, wiadro na pewno. Tylko chleb chcę zrobić. Ile tu trzeba po tym craftingu chodzić w ogóle po zakładkach, żeby coś znaleźć, nie? Ta wersja gry to jakiś mem. No nie no. Co to ma być? Nawet zjeść nie można to normalnie. Dobra, nieważne, ja taki hejter jestem, a w sumie to ten... Sam bym takiej gry pewnie nie zaprogramował jak Minecraft Bedrock Edition na telefon. Więc dobra, twórcy gry jeden zero dla was. To szukamy jeszcze tego drewna. Może gdzieś tutaj będą drzewa jeszcze jakieś gdzieś, kiedyś może. Jak nie będzie, to trudno. Dobra, w sumie ile ja mam tego drewna? Muszę sobie obliczyć. sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć. Dobra, jak nic, starczy mi już do góry mapy. Jak tu się skacze, a tak. Co jest? Jakie to jest... Boże. Co tu się dzieje? Straszne. Jest jakie jest. Ci, co jakby na przykład nie mają możliwości posiadania innego Minecrafta. O! Wiem. Bluetoothem można podłączyć pada do tej wersji gry. Wtedy to jest jak na konsoli by się grało. To polecam wam, widzowie, jak macie Minecrafta na telefon i macie na przykład pada od PlayStation albo od Xboxa, to sobie podłączcie pada do telefonu. Dobra. Ciekawe jak pójdzie ten water skill, nie? No tak pójdzie, że ja prędzej wodę wyleję już wcześniej, dobra. Już wiemy, jak pójdzie. Dobra, to buduję się do góry. Totalnie się boję, bo na telefonie nie potrafię sterować, po pierwsze. Po drugie, ten Minecraft jest zły po prostu. Co ja mogę powiedzieć? Ten Minecraft jest zły, jestem zły na tego Minecrafta, no. Z tego powodu. Świetne budowanie. Dobra, kolejne bloki. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No, nie da się już budować więcej. Tam się da. To co, widzowie? trzy, dwa, jeden. No, tak myślałem. Więc dzięki, widzowie, za oglądanie i do kolejnych odcinków. Pozdro.